Kto wymyślił piłkę? Kto pierwszy na świecie zaczął turlać, kopać czy rzucać okrągłym przedmiotem? Tego oczywiście nie wiemy na pewno, ale ja myślę, że to musiały być już dzieci jaskiniowców. Wychodziły sobie przed jaskinię i kopały czy rzucały kośćmi upolowanych i zjedzonych zwierząt. Natomiast już na 100% wiemy, że starożytni Grecy i Rzymianie znali dyscyplinę, w których się grało w piłkę. W starożytnej Grecji sport był elementem bardzo ważnym wychowania. I właśnie w starożytnej Grecji, gdzie przecież powstały igrzyska olimpijskie, były dyscypliny, w których grano piłką wypełnioną, uwaga, nie powietrzem jak dzisiaj, ale włosami. Te dyscypliny bardziej przypominały trochę piłkę nożną, trochę wzbijaka i co tu dużo mówić, były raczej drugorzędne. Najważniejsze były dyscypliny wojenne, bojowe, czyli zapasy albo boks. A więcej o piłkach w czasach antycznych dowiecie się z Wielkiej Księgi Piłek.